Ach, te marzenia i wspomnienia. Chcę sobie pływać w rzece i coraz wyżej lecę i moje ręce i całe moje serce, więc mówię do taty, tato, kiedy będzie lato, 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 to lato, lato, to lato, lato, to la, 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 lato, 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 to lato, lato, to lato, lato, to la, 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 lato.
Coś bucha, coś wybucha, coś kwiczy, coś się rusza. Jestem w markecie, tam sprzedają lecie. W lecie jest ciepło i fajnie, no i pytam, stary, czemu masz ciary? No i stary jak stary odpowiada,
lato, lato, to lato, lato, to lato, lato, to la, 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 lato, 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 to lato, lato, to lato, lato, to la, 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 lato.
O kurde, coś się dzieje, coś ciepłe się goleje. Coś ciepłego się leje, o kurde, co się dzieje, coś ciepłego się leje. O, o.
1, 2, 3, lato, lato, to lato, lato, to lato, lato, to la, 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 lato, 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 to lato, lato, to lato, to lato, to la, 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 lato.
Merak, Rapin0.
Raperskie zwierzę, raperskie zwierzę, la, kiedy?
Merak. Kiedy?